Cześć, z tej strony Kamil z portalu eurowizja kropka org, a po szansie na sukces jest ze mną nasza ubiegłoroczna reprezentantka Laura Bączkiewicz. Cześć, jak się czujesz?
Dzień dobry, czuję się naprawdę bardzo dobrze.
Jak wrażenia, będąc tutaj rok po swoim zwycięstwie?
Wrażenia są ogromne. Ja wspominam tą scenę bardzo dobrze. Ona była spełnieniem moich wszystkich marzeń, więc naprawdę cieszę się, że mogłam tutaj wrócić. Cieszę się, że byłam aż tak doceniona, żebym mogła siedzieć na fotelu, tym razem jakby nie być uczestnikiem, bo to jest cudowne wyróżnienie dla mnie.
Mm, co zmieniło się przez ten ostatni rok? Jakbyś mogła w trzech słowach opisać największe zmiany w swoim życiu od Eurowizji do teraz?
Ojejku, w trzech słowach. E, więcej projektów. O, to już dwa, no nieważne. E, koncerty i pewne nowości, które niedługo nadejdą. <laughs>
Super, to czekamy niecierpliwie. A czy oglądałaś, powiedz mi, dorosłą Eurowizję w tym roku i miałaś jakichś swoich faworytów?
Oglądałam. E, faworytów nie wiem, czy miałam, kibicowałam wszystkich, e, jak to ja zawsze na Eurowizji. Wszyscy byli naprawdę, każdy miał coś innego w sobie, bo wiadomo, to są e, osoby z różnych krajów, więc no wszyscy byli cudowni.
Super. A gdybyś mogła życzyć czegoś naszej tegorocznej reprezentantce, to jakich rad byś udzieliła?
Żeby wykorzystała ten czas bardzo dobrze, żeby się nie stresowała, wiem, że to trudne, e, i żeby nawiązywała jak najwięcej znajomości i przyjaźni, bo później będzie mogła tego żałować, że na przykład z kimś nie spędziła więcej czasu i tak dalej.
Super, dziękujemy bardzo i wszystkiego dobrego życzymy.
Dziękuję bardzo.